Halo, halo, tu radiowe pogaduchy. Dzień dobry, dobry wieczór, nie wiadomo kiedy to pójdzie. Dziś trochę o prądach małych, bardzo małych. Zaczniemy od detektora, odbiornika detektorowego. O, tutaj, który służy do odbioru małych sygnałów. Układy odbiorników detektorowych, kryształkowych są pobrane ze strony sp2put.pl, broszury inżyniera Kwiatkowskiego. Pierwszy z nich, który pomaga wzmocnić nam sygnał odbierany z anteny, podobno to na głośnik może być, wykorzystuje dwie anteny. Ale chyba tu jest błąd, bo pisze, że to jest przeciwstawny, więc widocznie jedna z diod powinna być obrócona odwrotnie. Następny odbiornik, który służy do lepszego odbioru, ma dwie diody spolaryzowane odwrotnie i transformator. Ja tego transformatora nie stosuję, bo wprowadza dodatkowe straty. Zrobiłem coś takiego. Odbiornik, antena, dobra antena, dobre uziemienie i w zasadzie to jest podwajacz napięcia. Słuchawki, których używam, to są takie, ponad 4 kiloomy. Próby robiłem na takim rdzeniu ferrytowym, gdzie dobierałem odpowiednie odczepy, żeby uzyskać jak najsilniejszy odbiór. Następnie zainteresował mnie odbiornik detektorowy ze wzmacniaczem zasilanym z ziemi, z ogniwa ziemnego. Tutaj on jest w klasie A i na słuchawki pracuje. Po moich modyfikacjach przerobiłem odbiornik, antena, obwód szeregowy, obwód równoległy, gdzieś ponad 60 zwojów cewki sprzęgającej i ten podwajacz napięcia. Tutaj zastosowałem potencjometr 4,7 kOhma, transformator. To jest o taki. Od starych odbiorników tranzystorowych, gdzie są wybrane dwa uzwojenia sterujące bazami i kilka odczepów uzwojenia pierwotnego. Tak dobierałem, żeby miał jak największą oporność.
Tranzystory, których tu użyłem, to są 2N397, nie mają prądu zerowego, a max beta bardzo duża, prawie u krzemowych, wyprute ze starych płyt maszyn liczących. Kondensatory, które tutaj są użyte po 100 mikro, to są tantalowe. No, oszczędzamy prąd. Oporniki, które tu zastosowałem, 270 kOhmów, polaryzują bazy tych tranzystorów. Co prawda tu nie ma dzielnika, bo po to tracić prąd. Jest tylko uziemienie dla prądów małej częstotliwości. Dalej. Niekiedy się dokłada do tych oporników kondensator 100 piko, żeby zmniejszyć wysokie tony lub przeciwdziałać zbudzeniom, bo tranzystory pracują bardzo wysoko. Ewentualnie 2 do 4 nono sprzęgający transformator. Transformator wyjściowy, no niestety, ale to jest taki duży transformator, który zasila lampę AZ1 i on ma uzwojenia. Te, które idą na anody EZ-ki, podłączone są tu. Środek wiadomo do zasilania. Wyjściowe uzwojenia mają 4 ohmy, 4 V i 6,3 V i jeszcze są dwa uzwojenia sieciowe po 110 V. Co możemy zrobić? <clears throat> Możemy zastosować głośniki. Dużo głośników, ja tu stosuję 8. O, taka tu skrzyneczka jest 8 głośników w niej. Wybieram głośniki ze starych telewizorów. Biorę przyrząd pomiarowy. Ustawiony jest tutaj na generator napięcia prostokątnego i wybieram takie, które najlepszy wynik dają. Możemy te głośniki łączyć równolegle, szeregowo, żeby uzyskać 4 ohmy lub 8 ohmów. Wtedy te uzwojenia łączymy w szereg lub pojedynczo. Ale jak się komuś nie chce, to może zrobić wszystkie głośniki połączyć w szereg, te 8 sztuk. I wtedy można się przypiąć bezpośrednio do uzwojenia sieciowego 110 V, ewentualnie te uzwojenia razem zrównoleglić w fazie. Przy łączeniu głośników należy pamiętać, ażeby był plus głośnika połączony z minusem następnego. Co do obwodu wejściowego jeszcze raz wrócę. Można zastosować transformator o nardzeniu zamkniętym.
I wtedy jest znacznie mniej drutu. Można bardzo łatwo obliczyć indukcyjność, zmierzyć indukcyjność obwodu jednego, drugiego i trzeciego. Nawijając tutaj na ten transformator kilka zwojów, mierząc, i można wyliczyć, ile zwojów potrzeba. Oczywiście będzie mniej tych uzwojeń. Do uzwojenia stosuję drut, nie w emali, tylko w jedwabiu, i wtedy łatwo się z nim robi, bo nie potrzeba stosować licy, bo na zakresie fal długich lica stosowana przeważnie na fale średnie, w związku z tym to się mija z celem. Teraz tak, co do głośników. Jeżeli ktoś lubi starszy głos, czyli trochę przedwojenną muzykę czy mowę, to można zastosować głośnik z kotwicą drgającą. Wtedy go możemy podłączyć albo do tych dwóch uzwojeń połączonych w szereg, albo bezpośrednio do zacisków tu kolektorów tranzystorów. Co dalej? Aha, użyte tranzystory mam tutaj, jak powiedziałem, 2N397. Mam ich trochę, mogę się podzielić, jeżeli by ktoś chciał. Teraz chodzimy 1,5 metra pod ziemię. Dlaczego 1,5 metra? No, żeby zabezpieczyć się przed przemarzaniem. I do ziemi zakopujemy miedzianą płytkę. Im większa, tym lepsza. Ja wrzuciłem akurat stary grzejnik od podgrzewacza wody. Tam było dużo miedzi. No i cynk. Nie ocynkowane, tylko sam cynk. Oczywiście tam gdzieś można na złomie to dostać. Przewód minusowy musi być w izolacji. Co do uziemienia samej anteny, ja mam zakopane w ziemi około 20 metrów, prawie na metrze przewodu aluminiowego z linii napowietrznej energetycznej. I teraz jak połączyć to z przewodem doprowadzającym do odbiornika? Najlepiej jest zacisk na śrubunek. W jednym miejscu podłączamy tą wiązkę aluminiowo-stalową, a z drugiej strony miedziany przewód, który kierujemy do odbiornika. Antena u mnie w moim przypadku była, bo spadła, 25 metrów na wysokości 6 metrów nad ziemią. Co jeszcze? Tutaj między te dwie płyty, one są w odległości około 50 cm, 30. Wkładamy rurkę 1,5 metrową, kanalizacyjną lub mniejszą, i na końcu tej rurki na tej wysokości robimy kilkanaście otworów. Po co? Bo jak będzie sucho, można nalać wody i to ogniwo się zregeneruje. Napięcie na tym ogniwie po jakimś czasie spada do 0,7 V i to w zupełności wystarczy. Głośnik u mnie w moim przypadku, staram się to pokazać, Umieściłem bardzo wysoko i on nadaje z góry głośniki, przepraszam. Wypełnia całe pomieszczenie jak należy, mało tego, jeszcze można słuchać poza obrębem werandy. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Ryszard.
Play by TF card.